Oddało życie, abyśmy mogli dziś mówić bez strachu: jestem Polakiem. Pamiętajmy też, że z wolności należy mądrze korzystać, a nie ją wykorzystywać. Pamiętajmy, że wolność oznacza móc. Można więc, jak mówił świętej pamięci premier Tadeusz Mazowiecki, różnić się i spierać. Można mieć swoje zdanie, ale nie wolno się nienawidzić. Szanowni Państwo, niech wolność wywalczona przez naszych przodków będzie wiecznym fundamentem, na którym będziemy wciąż budować, budować rzeczy nowe i potrzebne. Być może korzystając z różnych doświadczeń, z różnych pomysłów, ale korzystając z nich dla dobra Polski i narodu polskiego. Jest nas tu wielu i jesteśmy różni. Różnie myślimy o wielu kwestiach. Lecz pamiętajmy, że Polska jest tylko jedna i to od nas zależy, czy będzie Polską jednostek, czy Polską wspólną. Bądźmy więc dla siebie przyjaciółmi, bądźmy dla siebie wsparciem. Mówmy wieloma głosami, ale zawsze to samo. Niech żyje nasza wolna Polska.
Niech żyje Polska! Niech żyje! To tylko Polska! Prawdziwa Polska!
O zabranie głosu proszę prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza.
Umieram. Zakłady zamknięte.
Szanowny Panie Senatorze, Panie i Panowie Parlamentarzyści, Panie Wojewodo, Ekscelencjo Księże Arcybiskupie, Panie Marszałku, dostojni przedstawiciele służb mundurowych, czcigodni kombatanci, droga młodzieży, drodzy mieszkańcy Olsztyna. Od blisko 100 lat, 95, 11 listopada jest dla nas Polaków